Witajcie na kanale Zło Wcielone. Zapraszam do historii. Jak modelka Playboya i samotna matka stała się skazaną przestępczynią. Bezgraniczna chciwość, egoizm i dążenie do łatwego bogactwa często skłaniają ludzi do popełniania straszliwych czynów i zbrodni. Historia Kelsey Turner, byłej amerykańskiej modelki, która pojawiła się w popularnych magazynach dla mężczyzn, takich jak Maxim czy Playboy, stanowi na to przykład. Zbrodnia, którą popełniła wraz z kilkoma wspólnikami, zszokowała opinię publiczną swoją brutalnością, bezwzględnością i brakiem logiki. Młoda kobieta, która marzyła o życiu w pięknie, beztrosce i dostatku, nie tylko straciła wszystko, co miała, ale także znalazła się za kratami. W sprawie Turnera najbardziej tragicznym aspektem jest to, że ofiarą krwawego ataku zorganizowanego przez blondynkę był znany i szanowany psychiatra, doktor Thomas Burkhardt, znany z długiej i udanej praktyki oraz licznych prac naukowych. Był również znany z bezgranicznej hojności. Doktor angażował się w działalność charytatywną, pomagając chorym dzieciom i samotnym matkom. Jego dobre uczynki ostatecznie przypłacił życiem. Wszyscy uczestnicy tych wydarzeń stanęli przed sądem i odbywają obecnie kary w zakładach karnych. Wróćmy o kilka lat wstecz, aby zrozumieć, jak i dlaczego starszy lekarz, który poświęcił swoje życie pomaganiu innym, spotkał swój koniec. Kelsey Nicole Turner z domu Ingram urodziła się piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w mieście portowym Norfolk w stanie Virginia. Była drugim dzieckiem Samanthy Ingram, która marzyła o karierze modelki i tancerki, oraz Christophera Ingrama, prostego robotnika. Kelsey dorastała u boku starszego brata Colina. Niedługo po narodzinach Kelsey rodzina przeniosła się do małego miasteczka przemysłowego Jonesboro w stanie Arkansas, gdzie spędziła większość swojego dzieciństwa. Kilka lat później jej rodzice rozwiedli się, a ojciec wrócił do Virginii i w dużej mierze stracił kontakt z byłą żoną i jej dziećmi. Kelsey dorastała jako piękna kobieta o doskonałej figurze i wyglądzie modelki. Szkoła nie interesowała jej zbytnio. Bardziej interesowały ją imprezy z przyjaciółmi, randki i uczestnictwo w różnych wydarzeniach. Marzyła o sławie, o pojawianiu się na okładkach magazynów, udzielaniu wywiadów i chodzeniu po czerwonych dywanach. Jednak Kelsey brakowało prawdziwego talentu. Jej młodość i dobry wygląd były jedynymi atutami. W liceum zaczęła uczestniczyć w castingach, mając nadzieję zostać modelką. Jej matka Samantha, która kiedyś sama aspirowała do bycia modelką, entuzjastycznie wspierała starania córki. Kelsey zdołała zrobić tylko kilka sesji zdjęciowych dla katalogów odzieżowych.
W wieku osiemnastu lat wyszła za mąż za Jerry'ego Turnera. Była już w ciąży na ich ślubie, a wkrótce potem urodziła córkę, Beverly. Pomimo przybycia dziecka, małżeństwo było krótkotrwałe i zakończyło się rozwodem. W wieku dwudziestu lat, po porzuceniu modelingu na wybiegach, Kelsey postanowiła podążać za karierą modelki w magazynach dla mężczyzn. Stworzyła portfolio z prowokacyjnymi zdjęciami i wysyłała je do różnych wydawnictw, wkrótce przyciągając uwagę kilku magazynów dla mężczyzn. Kelsey postrzegała to jako początek oszałamiającej kariery i swojego biletu do pełnego blasku życia, o którym zawsze marzyła. Przez kilka lat regularnie otrzymywała oferty sesji zdjęciowych, chętnie udzielała wywiadów, uczestniczyła w wydarzeniach i starała się nawiązywać cenne kontakty. Jednak jej kariera osiągnęła szczyt tylko podczas jednorazowych sesji dla Playboya i Maxima oraz w trakcie sesji zdjęciowej i wywiadu dla magazynu sto dziesięć. Podróżowała do Los Angeles i Las Vegas, korzystając z tych okazji. W wywiadzie Kelsey otwarcie opisała siebie, mówiąc: Jestem blondynką o pełnych kształtach i szczupłej talii, czego więcej potrzeba do szczęścia. Dodała, że uwielbiała imprezować, spędzać czas z przyjaciółmi i korzystać z życia, ponieważ życie jest krótkie i powinno być przeżywane pięknie i radośnie. Kelsey nie martwiła się zbytnio przyszłością. Często zmieniała kochanków i szybko wydawała zarobione lub otrzymane od wielbicieli pieniądze. W wieku dwudziestu trzech lat ponownie zaszła w ciążę i urodziła syna Josha. Ojciec dziecka nie chciał się z nim żenić ani uznać potomstwa. Gdy propozycje modelingu zaczęły maleć, Kelsey zwróciła się do mediów społecznościowych, aby zbudować swoją publiczność. Aktywnie zarządzała swoimi kontami, publikując prowokujące zdjęcia w strojach kąpielowych, bieliźnie lub prawie niczym nie zakrywającym jej intymnych obszarów. Trzeba przyznać, że te obrazy były mocno edytowane, sprawiając, że przypominała lalkę Barbie. Uwielbiała też dzielić się zdjęciami robionymi w modnych butikach, popularnych klubach nocnych i innych miejscach rozrywkowych. Profile Kelsey w mediach społecznościowych tworzyły iluzję bogatego, udanego i beztroskiego życia. Wydawało się, że piękność miała wszystko i po prostu cieszyła się życiem w pełni. W rzeczywistości samotna matka dwójki małych dzieci miała trudności z wiązaniem końca z końcem. Nigdy nie nauczyła się mądrze zarządzać finansami, wydając otrzymane pieniądze tego samego dnia, w którym je otrzymała. Około roku dwa tysiące szesnastego napotkała poważne problemy po niefortunnym incydencie z udziałem jej córki. Dziewczynka nie została ranna, ale była poważnie zszokowana i stała się zamknięta sama w sobie. Zalecono terapię wraz z sesjami uznanego dziecięcego psychiatry, doktora Thomasa Bertrud, który praktykował w Monterey w Kalifornii. To spotkanie doprowadziło lata później do straszliwej tragedii. Kim był ten doktor?
Doktor Thomas Kirk Bernard urodził się szesnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w Bostonie w stanie Massachusetts, w rodzinie znanego architekta i inżyniera. Później jego rodzina przeprowadziła się do Virginii, gdzie jego ojciec uczył architektury na Harvardzie oraz na architektonicznym kolegium w Technologicznym Instytucie. W tym miejscu przyszły psychiatra spędził swoje dzieciństwo i młodość, decydując się nie podążać śladami ojca. Młody Thomas postanowił rozpocząć karierę w medycynie, specjalizując się w psychologii dziecięcej. Po ukończeniu studiów medycznych i obronie pracy doktorskiej pracował jako rezydent psychiatrii dziecięcej w różnych, renomowanych szpitalach i wykładał na uczelniach na terenie całego kraju. Ostatecznie doktor Bernard został zatrudniony w publicznym szpitalu klinicznym na półwyspie Monterey w Kalifornii, gdzie przez ponad czterdzieści lat pracował jako niezwykle poszukiwany psychiatra dziecięcy. Miał nieskazitelną reputację. Łatwo nawiązywał kontakt z młodymi pacjentami i podejmował się nawet najtrudniejszych i najcięższych przypadków. Zdobył doktorat na Uniwersytecie Kalifornijskim w Berkeley, a według różnych źródeł miał ponad trzysta publikacji naukowych, które były cytowane prawie czterdzieści tysięcy razy. Jego indeks Frischa, czyli miernik produktywności naukowej, wynosił osiemdziesiąt jeden. Ponadto doktor Thomas był znany z bycia życzliwym, wrażliwym i niezwykle hojnym. Jego współczująca natura skłaniała go do pomocy potrzebującym. Szczególnie skupiał się na młodych pacjentach, których rodzice nie mogli sobie pozwolić na sesje terapeutyczne. Płacił także za leczenie szpitalne dla chorych dzieci z rodzin o niskich dochodach i pomagał samotnym matkom. Doktor przez długi czas mieszkał z kobietą o imieniu Judy, którą różnie opisywano, jako jego asystentkę i gospodynię domową lub nawet jako jego kochankę, a nawet narzeczoną. Niezależnie od tego znała go lepiej niż ktokolwiek inny i jako pierwsza zauważyła pewne osobliwości w zachowaniu, wskazując na wczesne oznaki demencji lub choroby Alzheimera. Starszy lekarz zbliżający się do siedemdziesiątych urodzin stawał się zapominalski, roztargniony i nieuważny. Starannie starał się to ukryć przed kolegami, stale prowadząc dzienniki i notatki, w których zapisywał każdy szczegół, zwłaszcza imiona, daty i wydarzenia, aby uniknąć pomyłek. Zawsze nosił jeden z tych notatników w kieszeni. Zawierał również szczegóły jego kont bankowych, numery kont, hasła, numery PIN i tak dalej. Innym godnym uwagi aspektem jego zachowania było to, że będąc już hojną osobą, stał się bardzo ufny, a pomoc finansowa, którą zapewniał potrzebującym, wzrosła od setek do tysięcy dolarów. Gdy Kelsey po raz pierwszy przyprowadziła swoją córkę do gabinetu doktora, lamentowała, że wychowuje dwójkę dzieci sama i prawdopodobnie nie stać jej na jego kosztowne usługi. Ku jej zdziwieniu lekarz zaproponował bezpłatną pomoc, a po wizycie dał zmagającej się samotnej matce trzysta dolarów na potrzeby jej dzieci.
Zaskoczona blondynka szybko zdała sobie sprawę, że dzięki łzawym opowieściom o swoim trudnym życiu mogła wydobyć od niego więcej funduszy. Na następnej sesji Kelsey, przygotowana z wyprzedzeniem, urządziła całe przedstawienie, łzawo opowiadając doktorowi o chorobie najmłodszego syna i braku środków na koncie. Odważnie podała wymyśloną kwotę i dostała ją w całości. Kelsey nie mogła uwierzyć w swoje szczęście. Od tego momentu regularnie wymyślała łzawe historie, wyciągając coraz większe sumy pieniędzy od ufającego jej starszego mężczyzny. Oczywiście pieniądze te wydawała nie na swoje dzieci, ale na własną rozrywkę, markowe ubrania oraz wizyty u kosmetyczek i chirurgów plastycznych. Niechętna powrotowi do rodzinnej Virginii, Kelsey poprosiła Thomasa, by zapłacił za jej wynajmowane mieszkanie w Kalifornii, argumentując, że łatwo będzie jej tam znaleźć pracę, a lokalny klimat byłby lepszy dla jej dzieci. Nie trudno było przekonać doktora, który po prostu zapłacił wymaganą kwotę za mieszkanie, które Kelsey sobie upatrzyła. Pojawiły się plotki, że ta niezwykła para była ze sobą zaangażowana intymnie, co było powodem, dla którego starszy, szanowany lekarz spełniał każdą zachciankę młodej blondynki. Chociaż te plotki mogły mieć pewne podstawy, modelka z magazynów dla mężczyzn twierdziła, że Thomas darzył ją i jej dzieci czysto ojcowskimi uczuciami i bezinteresownie im pomagał. Było to także powtórzone na sali sądowej przez Judy, chociaż z zastrzeżeniem, że Turner bezwstydnie wykorzystywała dobroć lekarza i jego postępującą demencję. Warto zauważyć, że oprócz płacenia za wynajem mieszkania, rachunki i po prostu wyręczania dużych sum pieniędzy na potrzeby, Thomas wynajął także samochód dla młodej kobiety. Jednakże nie był to praktyczny minivan rodzinny, odpowiedni do bezpiecznego przewożenia dzieci, ale luksusowy kabriolet. Ostatecznie Kelsey zdała sobie sprawę, że jej kariera modelki dobiegła końca. Jej młodość mijała, a propozycje sesji zdjęciowych całkowicie ustały. Jednakże nie rozważała obciążania się inną pracą, żyjąc zamiast tego na hojności swojego dobroczyńcy. Przez prawie trzy lata tej osobliwej relacji doktor wydał na blondynkę i jej dzieci około pół miliona dolarów. Jednakże Kelsey zmarnowała wszystkie pieniądze, poddając się powiększeniu piersi, liposukcji, w nadziei na ponowne rozpalenie swojej kariery modelki. Rozpieszczała się luksusami, podczas gdy jej dzieci w dużej mierze były zaniedbywane wśród nieustających imprez. Doprowadziło to do tego, że były jej mąż skutecznie uzyskał wyłączną opiekę nad ich córką, pozbawiając ją praw rodzicielskich. Pozostało tylko jej młodsze dziecko, którego ojciec, jak wspomniano wcześniej, nigdy nie wykazał żadnego zainteresowania swoim potomkiem. Gdy Thomas dowiedział się o tej sytuacji, był wściekły nie na byłego męża, ale na Kelsey. Zdał sobie sprawę, że była niedbałą matką, która nie troszczyła się o swoje dzieci i wydawała wszystkie pieniądze na swoje potrzeby.
Postanowił poważnie porozmawiać z nią, informując, że nie będzie więcej sponsorował jej wystawnego życia. W odpowiedzi zagroziła, że rozpuści plotki, że szanowany psychiatra dziecięcy żywi nieodpowiednie intymne zainteresowania swoimi młodymi pacjentami. Oczywiście to było kłamstwo, ale jakiekolwiek plotki na ten temat mogłyby poważnie zaszkodzić reputacji cenionego lekarza. Niechętnie zgodził się na jej warunki i kontynuował przelewanie pieniędzy i opłacanie rachunków. Na początku roku dwa tysiące dziewiętnastego Kelsey postanowiła przeprowadzić się do Las Vegas ze swoim synem, aby spróbować ożywić swoją karierę modelki. Oczekiwała, że Thomas, który nadal był szantażowany, sfinansuje to przedsięwzięcie. Lekarz wynajął dom, który Kelsey wybrała, i przelał żądaną przez nią kwotę pieniędzy. Potem Kelsey zniknęła na dwa miesiące, nie dając znaku życia. Pod koniec lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku Kelsey Turner ponownie się pojawiła, ponieważ kończyły się jej pieniądze. Zadzwoniła do Thomasa płacząc i opowiadając mu o swojej ciężkiej chorobie, niemożności pracy i trudnościach z utrzymaniem syna. Jednak gdy lekarz odmówił pomocy, jej ton się zmienił i zaczęła ponownie grozić i szantażować. Warto zauważyć, że Judy od dawna nalegała na doktora, aby zgłosił ją na policję, ujawniając jej szantaż i wymuszenia. Judy zasugerowała również zaangażowanie służby ochrony dzieci, biorąc pod uwagę, że Kelsey, już pozbawiona praw rodzicielskich nad starszą córką, była niezdolna do odpowiedniej opieki nad swoim młodszym synem, na wypadek gdyby sprawa trafiła do sądu. Doktor uzyskał wsparcie od swoich kolegów, którzy zostali poinformowani o sytuacji i obiecali go wspierać. Wcześniej Judy próbowała nawet porozmawiać z Kelsey, mając nadzieję przekonać ją, aby zostawiła Thomasa w spokoju, ale spotkała się tylko z groźbami odwetu. Tym razem doktor Bernard postanowił sam pojechać do Las Vegas, aby zweryfikować twierdzenia Kelsey, choć znał już odpowiedź. Judy próbowała go odwieść od podróży, ale starszy mężczyzna był nieugięty. Następnie nalegała, aby zabrał ze sobą jednego lub dwóch przyjaciół. Jednak on mówił, że to jego osobisty problem i musi rozwiązać go sam. Wyruszył w podróż pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rano siódmego marca grupa turystów podróżujących przez Nevadę zboczyła z głównej autostrady na drogę gruntową prowadzącą do Lake Mead. Na trasie zauważyli samotnego kabrioleta Mercedes-Benz zaparkowany na środku pustyni, z zamkniętymi oknami i zamkniętym dachem. Brak osób w pobliżu wydawał się dziwny i podejrzany. Kierowani ciekawością turyści podeszli i zauważyli, że jedna z szyb samochodu była rozbita. Zaglądając do środka, odkryli ślady walki z plamami krwi na całym wnętrzu. Natychmiast zgłosili swoje makabryczne odkrycie policji.
Funkcjonariusze przybyli na miejsce około południa. Natychmiast zostali uderzeni nieznośnym smrodem rozkładu. Źródło zostało szybko zidentyfikowane, gdy policja otworzyła bagażnik. Pod stosem przedmiotów i szmat leżało ciało starszego mężczyzny, który zginął pięć dni wcześniej. Judy zgłosiła jego zaginięcie drugiego marca, gdy nie mogła się z nim skontaktować o umówionej porze. Natychmiast obawiała się, że stało się coś strasznego i szybko skontaktowała się z policją, mając nadzieję, że zostanie znaleziony żywy. Niestety, tak się nie stało. Autopsja wykazała liczne obrażenia na ciele starszego mężczyzny, w tym otarcia, siniaki i powierzchowne cięcia. Doznał kilku ciężkich urazów głowy, prawdopodobnie zadanych znalezionym obok kijem baseballowym. Część jego ucha została odcięta, a ręce miały liczne cięcia, wskazujące na desperacką próbę obrony. Równie godne uwagi były siniaki na jego twarzy z charakterystycznym wzorem. Co najbardziej przerażające, wydawało się, że mężczyzna został umieszczony w bagażniku ranny, ale jeszcze żywy i powoli udusił się pod intensywnym słońcem pustyni. Ponieważ samochód znaleziony na miejscu zdarzenia był wynajęty na nazwisko Kelsey Turner, natychmiast stała się główną podejrzaną. Judy podała policji adres, pod którym mieszkała blondynka i informację, dokąd udał się zmarły lekarz, ponieważ dom był wynajęty na jego nazwisko. Jednak po przybyciu na miejsce policjanci nikogo tam nie znaleźli. W środku rozrzucone były pojemniki z detergentami, a powietrze wciąż było nasycone zapachem środków chemicznych. Było jasne, że podjęto pospieszną próbę usunięcia dowodów zbrodni. W domu mieszkała Turner, jej czteroletni syn i jej nowy chłopak John Logan Kennison wraz z dwoma sąsiadami, Dianą Pilą i Jeremym Erickiem. Wszyscy uciekli, a to czyniło ich podejrzanymi, ponieważ drobna blondynka nie mogła sama zadać takich obrażeń lekarzowi, ani umieścić jego ciała w bagażniku. Jedyną osobą, którą policja zdołała przesłuchać, był Jeremy. On i jego dziewczyna, która go odwiedziła, opuścili dom, gdy lekarz był jeszcze żywy i nieposzkodowany. Jeremy relacjonował, że jego dziewczyna za dużo wypiła i zaczęła flirtować z lekarzem, próbując uzyskać od niego kilkaset dolarów, naśladując taktyki Kelsey. Kelsey wpadła w szał, oskarżając kobietę o próbę odbicia Thomasa. Prawie doszło do rękoczynów, a Jeremy musiał szybko zabrać swoją dziewczynę z domu. Nie wrócił przez kilka dni i nie był świadomy późniejszych wydarzeń. Policja dowiedziała się także od Judy, że doktor zawsze nosił ze sobą notatnik z danymi kont bankowych i hasłami, których często zapominał. Ten notatnik zaginął, a z dwóch jego kont wypłacono duże sumy pieniędzy trzeciego marca. Konta i karty zostały natychmiast zablokowane, a dwudziestego pierwszego marca w Stockton w Kalifornii Kelsey i jej chłopak zostali aresztowani po kolejnej próbie wypłaty pieniędzy.
Przez prawie trzy tygodnie para wraz z dzieckiem ukrywała się w motelach, przemieszczając się z miejsca na miejsce i płacąc gotówką. Żałowali, że nie opróżnili całkowicie kont na początku. Postanowili zrobić to później, planując ucieczkę do Meksyku z pieniędzmi. Jednak kiedy próbowali ponownie, konta były już zablokowane, a policja przybyła na czas. Kelsey i John stanowczo zaprzeczali jakiejkolwiek winie, a Diana dobrowolnie oddała się w ręce policji i opowiedziała, co wydarzyło się w nocy z drugiego na trzeciego marca. Według niej po wyjściu Jeremiego i jego dziewczyny Kelsey miała poważną sprzeczkę z doktorem. Zirytowana jego oświadczeniem, że nie da jej już ani centa, zagroziła, że zniszczy jego reputację, rozsiewając plotki o nieodpowiednich zachowaniach psychiatry wobec młodych pacjentów. Kiedy stała się agresywna, starszy mężczyzna zamknął się w pokoju. John siłą barku wyważył drzwi i ciężko uderzył go kijem baseballowym, powodując poważny krwiak i krwotok z nosa. Diana wbiegła, błagając wszystkich o uspokojenie. Widząc stan Thomasa, nalegała, by zabrali go do szpitala, obawiając się konsekwencji ich działań. Po wydobyciu obietnicy od lekarza, że powie policji, że został napadnięty i obrabowany przez nieznajomych, wszyscy pojechali do garażu. Doktor został posadzony na tylnym siedzeniu samochodu, a Kelsey kazała Dianie wrócić do domu i dokładnie posprzątać, usuwając wszelkie ślady krwi. Zaczęła to robić, jednak wkrótce usłyszała krzyki doktora i dźwięki bójki. Wróciwszy do garażu, zobaczyła, jak para brutalnie atakuje starszego mężczyznę, uwięzionego między nimi w samochodzie, niezdolnego do ucieczki lub obrony. Okazało się, że Kelsey i jej partner nigdy nie zamierzali zawieźć mężczyznę do szpitala. Planowali go dobić, używając kija baseballowego i małego noża, zadając ciosy. John wielokrotnie uderzał doktora w twarz rękojeścią swojego rozładowanego pistoletu, co spowodowało charakterystyczne wzorzyste siniaki. Diana została ponownie wezwana do domu, aby kontynuować sprzątanie, obawiając się, że mogłaby być następną, jeżeli nie zastosuje się do poleceń. Opuściła garaż, a podczas sprzątania usłyszała, jak odpalają się silniki samochodów i zobaczyła, jak oba podjazdy odjeżdżają. Kilka godzin później wrócił tylko samochód Kelsey. Diana nie wiedziała, gdzie znajduje się kabriolet, aż do momentu, gdy w wiadomościach pojawiły się informacje o samochodzie znalezionym na pustyni z ciałem w bagażniku. Od samego początku zdecydowała się na układ sądowy, zgadzając się opowiedzieć wszystko, co widziała. Pomogło jej to uniknąć zarzutu współudziału, prowadząc do łagodniejszego wyroku za matactwo, co skutkowało wyłącznie trzyletnim więzieniem. Byli kochankowie z drugiej strony uparcie przerzucali winę na siebie, jednak udowodnienie ich winy było proste, ponieważ zostawili znaczące dowody w samochodzie, a ich telefony zostały namierzone na pustyni w nocy z drugiego na trzeciego marca, w miejscu, gdzie porzucili samochód z ciałem.
Kenneth został uznany za winnego zabójstwa drugiego stopnia i skazany na czterdzieści pięć lat więzienia z możliwością zwolnienia warunkowego po osiemnastu latach. Sytuacja z Turner była bardziej skomplikowana. Krótko po aresztowaniu ogłosiła ciążę, co znacznie opóźniło proces. Podczas uwięzienia urodziła dziewczynkę, która wraz z jej synem została zabrana pod opiekę służb społecznych, ponieważ żaden z krewnych Turner nie był gotowy przyjąć takiej odpowiedzialności. W styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, za radą swojego adwokata, Kelsey przyznała się do winy i została skazana na dwadzieścia pięć lat więzienia z możliwością zwolnienia warunkowego nie wcześniej niż po dziesięciu latach. Obecnie odbywa karę we Florence McClure Women Correction Center w Las Vegas. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tej historii do końca. Jeżeli się podobało, sprawdźcie jeszcze inne filmy, zostawcie polubienie, komentarz i koniecznie subskrypcję. Ja bardzo Wam dziękuję i pamiętajcie, że zło wcielone czai się na każdym kroku.